Hej, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym z Rossmanna. Obecnie trwa promocja minus pięćdziesiąt pięć procent na kolorówkę, więc ja również z tej promocji skorzystałam. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, co takiego udało mi się upolować, to zapraszam do oglądania dalej. Jeżeli chodzi o promocję minus pięćdziesiąt pięć procent na kolorówkę, ja ogólnie skupiłam się na tych produktach, których nie znam, nie używam, a z miłą chęcią przetestuję, ale również znalazły się u mnie w koszyku takie produkty, które znam, używam i bardzo dobrze się u mnie sprawdzają, więc może od tych kosmetyków sobie zacznę. Jeżeli chodzi o ceny, to niestety Wam nie podam z tego względu, że gdzieś posiałam paragon. Więc co, bez zbędnego gadania przechodzimy do pokazywania i zacznę sobie od pudru z Lovely. Puder H D Loose Powder. Bardzo fajny puder, uwielbiam go za to, że on bardzo fajnie wygładza skórę, bardzo ładnie ją matuje, ale nie w taki sposób, nie w taki tępy mat, wiecie, wiecie o co mi chodzi. Uwielbiam ten produkt i musiał się znaleźć u mnie w koszyku na tej promocji. Następnie zakupiłam sobie podkład, e, rozświetlający z Bielendy, test tego produktu już jest u mnie na kanale, więc Was odsyłam. I kolejne opakowanie powędrowało do mojego koszyka. Uwielbiam ten produkt do makijaży dziennych. Następnie wzięłam sobie mój ukochany korektor z L'Oreala Infallible w odcieniu trzysta dwadzieścia siedem. Ten korektor ma przepiękne krycie, bardzo ładnie wygląda na skórze, ale przy nałożeniu cienkiej warstwy, więc ja kolejny raz sięgnęłam i po ten korektor, tylko w innym odcieniu. Warto się zaopatrzyć w niego właśnie teraz na tej promocji, z tego względu, że on w cenie regularnej wyglą-, wychodzi dość drogo niestety. E, wzięłam sobie również tusz z Eveline. E, bardzo fajny tusz, bardzo fajnie wydłuża rzęsy, rozdziela, delikatnie pogrubia. Daje przepiękny efekt na rzęsach, więc z czystym sumieniem Wam już mogę ten produkt polecić. Nie pożałujecie, naprawdę wygląda, rzęsy wyglądają rewelacyjnie przy użyciu właśnie, e, tego tuszu. Wzięłam sobie również z Eveline mgiełkę do twarzy i ciała, mm, w cztery w jednym. Ja już mam tą mgiełkę w wersji różowej. Tym razem wzięłam w wersji nude. Mam nadzieję, że i ta mgiełka się dobrze u mnie sprawdzi, tak jak i ta właśnie poprzednia. I, i kolejny kosmetyk jest to błyszczyk z Lovely. Ja już mam jeden ten błyszczyk, właśnie to jest najnowsza wersja. Ja mam w odcieniu numer jeden, a teraz kupiłam sobie właśnie w odcieniu numer zero dwa. Więc taki kolejny produkt, jeżeli chodzi o tą kategorię właśnie tych kosmetyków, które znam, używam i bardzo dobrze się u mnie sprawdzają. A teraz przejdziemy sobie do nowości. Do tych nowości, których, e, które z miłą chęcią przetestuję. E, I zacznę sobie od bazy. Zakupiłam sobie bazę z Max Factora, minimalizującą pory, matującą bazę do twarzy.
Mm, zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Mam nadzieję, że będzie hicior, że bardzo fajnie mi wygładzi faktycznie tą skórę, więc z miłą chęcią ten produkt przetestuję. Może okaże się być e, rewelacyjny, więc taki pierwszy produkt do testów. Wzięłam sobie dwa podkłady. Jeden to jest Wibo z najnowszej kolekcji, ja mam w odcieniu numer trzy i pewnie będzie dla mnie za jasny, ale się okaże, z miłą chęcią ją przetestuję, bo jestem go bardzo, bardzo ciekawa, więc taki kolejny produkt do przetestowania. Wzięłam sobie podkład z Max Factora i to jest lekki podkład pielęgnujący. Ja mam w odcieniu numer zero trzy. Brałam w ciemno ten kolor, bo niestety nie było testerów. No i tak, bardzo jestem tego produktu ciekawa. Zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Ja mam z podkładami z Max Factora tak, że niestety one mnie wysypują. Wszystkie produkty się dobrze sprawdzają, a niestety coś w podkładach mi po prostu nie leży. I zawsze mam wysyp po nich, więc mam nadzieję, że ten gagatek nie zrobi z mojej twarzy masakry, ale jestem naprawdę bardzo ciekawa tego produktu. Może okaże się dla mojej cery hitem. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o takie nowości, dla mnie wzięłam sobie gąbeczkę z Lovely. Zobaczymy, jak ona się u mnie sprawdzi, czy jest warta tych pieniążków. Jeżeli chodzi o cenę regularną, to kosztuje coś około dwudziestu złotych, więc na promocji dyszka. Zobaczymy, przetestujemy. Wzięłam sobie nowy rozświetlacz z Wibo. Jestem naprawdę tego produktu bardzo ciekawa, bo on ma przepiękny kolor. Jest dość ciemny, więc jestem go ciekawa, jak on będzie wyglądał na mojej skórze. Więc również ten produkt powędruje do testów. Jeżeli macie ten rozświetlacz, to dajcie mi znać, jak się u Was sprawdza, czy go pokochałyście, czy jednak nie. Jeżeli chodzi o oczy, wzięłam sobie tutaj paletkę cieni z Eveline, to jest nowość, poczwórna paletka. Jeżeli chodzi o kolory, wzięłam takie dzienne, powiedziałabym. Tak ona się prezentuje, więc również test tej paletki będzie u mnie na kanale i ja wzięłam odcień numer zero cztery. Ta paletka kosztuje w cenie regularnej coś koło piętnastu do szesnastu złotych, więc na promocji naprawdę śmieszne pieniążki za tą, za tą paletkę musiałam wydać. Wzięłam również sobie transparentny tusz do rzęs. Wiele dziewczyn wykorzystuje go jako utrwalanie właśnie brwi, więc ja w takim celu również ten tusz sobie zakupiłam. Jeżeli chodzi o maskarę, wzięłam sobie tutaj z Rimmela, również sobie ją przetestuję, zobaczę, jak u mnie się sprawdzi. Jeżeli chodzi o szczoteczkę, jest silikonowa i wygląda w ten sposób. Zobaczymy, co zdziała z moimi rzęsami. I ostatnie trzy produkty, tak, trzy produkty jest to mm, kredka. Pierwszy to jest kredka z Maybelline. Bardzo zachwalana przez Maxineczkę i ja mam w odcieniu numer dziewięćset jedenaście. Tak, pierwsza kredeczka i dwa ostatnie produkty są to kredki do ust, pomadki wykręcane z L'Oreala. Ja mam w odcieniu sto jeden i sto cztery. Te kredki są dość drogie w cenie regularnej, więc postanowiłam je zakupić teraz właśnie na tej promocji. I zobaczymy, jak z kolorkami, jak będą wypadać na moich ustach. No są takie nudziakowe, więc zobaczymy. I jeżeli chodzi o zakupy z promocji, to by było na tyle, ale wzięłam sobie również do przetestowania taki peeling do ciała, cukier i olej kokosowy, więc również sobie go przetestuję i dam Wam znać, jak się u mnie sprawdził. I tak, moi drodzy, to było dzisiaj na tyle, takie moje małe zakupy na tej promocji. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy upolowałyście, a z miłą chęcią poczytam Wasze komentarze. Teraz już się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia. Cześć!